Szatan, inaczej Lucyfer. Szatan jest bytem sterowanym przez zło, czy szatan steruje złem? Czym jest zło? Zacznijmy od tego. Zło zawsze było, jest i będzie destrukcją, unicestwieniem. Jest niczym grzyb, który wysysa z duszy ostatnie resztki istnienia. Kiedy dusza idzie w złą stronę, następuje powolna degradacja wszystkiego, co istota posiada. Jest niczym wirus i jego głównym celem jest wykasowanie istoty, tak aby straciła wszystko, co Bóg dał w posiadanie. Efektem końcowym jest istota, która przestaje rozumować, podejmować decyzje. Pasożyt zło doprowadza do zaniku świadomości, a finałowym efektem jest odebranie samego siebie, zatrzymanie procesów istnienia. Dusza zatrzymuje się w jednym miejscu i nie wykonuje już ruchu. Gaśnie ostatnia lampka istnienia i byt znika w pustce. Ma się to rozumieć. Istota znika raz na zawsze, jakby jej w ogóle nie było, jakby nigdy nie istniała. Ten proces jest powolny. Szatan, bo o nim mowa. Myśli, że może kontrolować zło, jednak on nie kontroluje zło, tylko zło jego duszę kontroluje. Powoli dokonuje się w nim proces zniszczenia całkowitego. To droga bez powrotu. Im więcej dusza posiada zła, tym szybciej zło zjada dosłownie istotę i ograbia ze wszystkiego, co posiada, łącznie z energią. Czyli Lucyfer i jego demony powoli idą w nicość. Szatan żyje dzięki Bogu, bo w nim jest ostatnia iskra istnienia. Kiedy ona zgaśnie, szatan umiera i przestaje istnieć. Zło jako pasożyt będzie tak długo, jak długo będzie miał nosicieli. Dusze, które idą w ślady szatana, zostaną razem z nim i pasożytem zło doprowadzeni do nicości. Kiedy pasożyt zło zabije wszystkie dusze, które omotał, zło automatycznie znika. Zło nie ma racji istnienia w projekcie Boga. Zło jest strukturą samozniszczenia się. Po prostu zło i jego kod autodestrukcji wbudowany po pewnym czasie ulega samozagładzie. Zostanie czerń w znaczeniu, że kiedyś było coś takiego jak zło. Zło odejdzie w pustkę i zabierze wszystkie istoty, które karmił się i zdobywał, aby istnieć. Ostatecznie dobro zawsze wygrywa i będzie wygrywać i zapanuje tylko dobro, bo ono zawsze buduje i tworzy. Bóg Jahwe zawsze był, jest i będzie. Nie ma początku ani końca. Po prostu jest Bóg.
Oczywiście Bóg pozwala tym złym istotom istnieć, bo mają cierpieć, tak? Mają wiecznie cierpieć. Gdyby Bóg może jednym pstryknięciem palca i nagle zło znika, tak? Ale no dzieje się tak, potoczyły jak się potoczyły. Szatan coś tam nakiełbasił w niebie, coś zrobił nie tak, co powinien zrobić, nie słuchał Boga, więc marny los będzie jego, jeśli Bóg pstryknie palcem przysłowiowo i już nie będzie utrzymywać cały czas tego zła na swojej dłoni, tak? Bóg się brzydzi złem i w końcu powie, ja już tego utrzymywać nie będę, tak? To niech to samo zniknie, tak? Tyle w tym temacie, tak, no powinienem mówić o Bogu, więc jest troszkę o Bogu. Zawsze bądźcie z Panem Bogiem, z Panem Jezusem, Duchem Świętym, Matką Boską. Zawsze kierujcie się w życiu dobrem, a nie złem, bo zło zawsze jest destrukcją, samozniszczeniem. No chyba że chcecie iść w nicość, tak? Bo zło odbierze ci nawet charakter, wszystko, świadomość odbierze. Będziesz istotą bezrozumną, bez własnych myśli. Po prostu ty jako ty przestaniesz istnieć. Tyle.